Mamy dzisiaj specjalny dzień w Deloitte. Witamy na pokładzie blisko dwustu nowych pracowników i praktykantów. Cieszę się, że zasilają nasz zespół.
Deloitte jest świetnym środowiskiem pracy dla młodych ludzi. Z jednej strony jest to firma tradycyjna, o długiej historii, z drugiej strony pełna innowacyjności, pełna przedsiębiorczości.
Deloitte wszyscy możemy czerpać wzajemnie z siebie inspiracje. Możemy się rozwijać dzięki temu, że mamy silną drużynę indywidualności.
Uczenie się w Deloitte to proces, który opiera się przede wszystkim na doświadczeniu praktycznym. Zaproponowaliśmy interaktywną grę jako formę, z której młodzi ludzie dowiedzą się, na czym polega atmosfera pracy, na czym polega nasza kultura organizacyjna, co jest dla nas rzeczywiście ważne i jak to wygląda w praktyce.
Mieliśmy okazję posłuchać kilku prezentacji, między innymi Marka Metryckiego. W tym momencie jesteśmy w trakcie gry biznesowej, gry symulacyjnej. W ramach gry zdobywamy punkty. Punkty te zostaną później wymienione na złotówki, które zostaną wykorzystane w ramach inicjatyw C S R-owych przeprowadzanych przez firmę Deloitte.
Przyszłam tutaj pierwotnie na praktyki i po praktykach postanowiłam, że zostanę już na stałe. Zostałyśmy razem z koleżanką z praktyk zaproszone tutaj na Orientation Day. Bardzo dobra okazja do zintegrowania się, do poznania innych pracowników Deloitte'a. Emocje <laughs> sięgają zenitu. Jest cały czas bieg, wszyscy jesteśmy w ruchu, krzyki. Fajnie połączona nauka z zabawą, to na pewno.
Bywa momentami ciężko, ale, ale to jest motywujące i można powiedzieć inspirujące. Także dla wszystkich osób, którzy lubią pracować z delikatną presją czasu, e, polecam.
Pracowaliśmy w jednym zespole, aczkolwiek y, musieliśmy współpracować z różnymi innymi zespołami, y, z w ogóle nieznajomymi nam osobami.
Wszyscy bardzo mocno się zaangażowali i, i widać tą rywalizację pomiędzy, pomiędzy zespołami.
Bawimy się całkiem nieźle, impreza się rozkręca.
Pierwszy dzień jest super.
Ja osobiście jestem w tym biznesie ponad dwadzieścia lat i codziennie uczę się nowych rzeczy. Jestem przekonany, że dla nowych pracowników będzie to niesamowite miejsce, gdzie będą mogli czerpać inspirację, energię i budować kompetencje.
Bądźcie sobą przede wszystkim, realizujcie swoje plany. Nie zapominajcie o tym, z czym tutaj przychodzicie. Nie zapominajcie tego kierunku, jaki sobie wytyczyliście, aplikując. Wszystko zależy od Was. My Wam w tym możemy pomóc.